Cześć, dzień dobry wszystkim. Witamy Was z Nowego Meksyku. Jesteśmy w mieście Roswell. Przyjechaliśmy tutaj na nasze spotkanie z kosmitami.
Keep it on the back of the window.
I've been dying to start my living. I work jobs, but it's way too boring. And I
My dojechaliśmy do Roswell. Zobaczcie, jakie mam tutaj przywitanie. Kosmiczne przywitanie. Dzień dobry. My dotarliśmy do Nowego Meksyku, do miasteczka o nazwie Roswell i pewnie część z Was kojarzy tą nazwę ze względu na to, że tutaj działo się dużo związane z kosmitami i to jest właśnie główny cel naszego przystanku tutaj. Temat UFO, czyli niezidentyfikowane obiekty latające, męczyłam się z tym słowem, niezidentyfikowane, nie mogłam go wymówić. To ten temat jest dla jednych powodem do śmiechu, dla innych jest dużym prawdopodobieństwem, ale czy wierzymy w UFO, czy nie, większość z nas zawsze z wielką przyjemnością ogląda filmy o tej tematyce. Jest jeden film, który szczególnie bym chciała Wam polecić, o tytule Arrival. Nie wiem, jak jest tłumaczony na polski, chyba też Arrival. I uważam, że ten film był bardzo, bardzo mądry i miał świetny przekaz, więc jeżeli Was to interesuje, to polecam gorąco ten film. A co ja osobiście myślę o istnieniu UFO, czy w to wierzę, czy nie, to może Wam powiem na końcu filmiku. Najpierw Wam powiem, postaram się przedstawić jak najbardziej obiektywnie fakty, które się dowiedziałam, o których przeczytałam, jadąc właśnie do tego miejsca tutaj. Jeszcze nie tak dawno ludzi, którzy właśnie mówili o UFO, uważało się za psychicznie chorych, czy że zwariowali, czy że wymyślają. A tymczasem przez ostatnie lata napływa coraz więcej informacji na temat, i to z różnych rządów, że podejmują różne działania związane właśnie z takimi obiektami latającymi. Jednym z przykładów jest francuska agencja kosmiczna otworzyła archiwa dotyczące obserwacji UFO i mają ponad 1600 przypadków przez ostatnie tylko 30 lat. W zeszłym roku zimą, pod koniec 2021, Pentagon otworzył nowe biuro do badania raportów właśnie o UFO, a 2 lata temu izraelski generał i szef izraelskiego programu bezpieczeństwa potwierdził, że i Izrael, i USA od dawna mają kontakt z przybyszami spoza Ziemi. A najciekawsze wydarzyło się dosłownie kilka dni temu. Akurat przejeżdżaliśmy przez Teksas, byliśmy w drodze do Nowego Meksyku i o tym przeczytaliśmy i nie mogliśmy uwierzyć, że my akurat jedziemy, jesteśmy w drodze do Roswell, temat kosmitów, UFO i nagle takie ważne wydarzenie. Podali w wiadomościach amerykańskich, że w Kongresie Stanów Zjednoczonych odbyło się pierwsze od 50 lat publiczne zebranie w sprawie UFO. Jest to bardzo, bardzo ciekawe. Wyobraźcie sobie, że Pentagon przyznał, że mają zebrane informacje o 400 przypadkach I do tej pory mogli wyjaśnić tylko jeden, czyli cała reszta, te 399 przypadków jest niewyjaśniona. I do tej pory wszystkie informacje były tuszowane i ukrywane, uważane za top secret. A teraz przyznali, że nie potrafią tych przypadków wyjaśnić i dopóki się to nie stanie, to powinny takie zdarzenia być traktowane jako potencjalne zagrożenie dla ludzkości. Jest to naprawdę bardzo ciekawe, jest na YouTubie pełno takich raportów i właśnie wywiadów z tymi pilotami, którzy opowiadają o tym, co widzieli, jak to wyglądało. Bardzo, bardzo ciekawy temat, więc zachęcam Was do obejrzenia, bo ja chcę Wam tylko tak w skrócie przedstawić, o co chodzi. I już nawet w starożytności zresztą można znaleźć zapiski o obiektach zaobserwowanych na niebie. A jeżeli chodzi o nasze czasy, to wszystko zaczęło się od wydarzenia w pierwszej połowie lat 90., właśnie wydarzenia, które odbyło się tutaj w Nowym Meksyku, w miasteczku Roswell, czyli tu, gdzie jestem dzisiaj. I teraz w skrócie Wam tak opowiem, co się wydarzyło tutaj w tym Roswell. A z tego, co przeczytałam, to zaczęło się to tak, że właśnie w tym 47 jakiś farmer znalazł u siebie na farmie rozbite szczątki jakiegoś statku, pozbierał to, później to wojsko zabrało do analizy i trzymali to przez jakiś czas. Później zaprzeczyli i powiedzieli, że to balon. Mimo wszystko każde ich akcje, które tam się odbywały, jakby zaprzeczały temu, że miało to by być coś pochodzenia ziemskiego. Więc historia była bardzo dziwna i było też bardzo dużo raportów od innych ludzi, którzy donosili właśnie, że wojsko się dziwnie zachowywało, że dziwne rzeczy się działy i wiem też, że wojsko groziło wielu, wielu osobom, żeby na ten temat milczeli, jeżeli coś wiedzieli. Polecam Wam obejrzeć raporty wojskowych pilotów, co mówią, jak opisują. Można to znaleźć na YouTube, jest to bardzo, bardzo ciekawe. Dokładnie opisują, co widzieli, jak to wyglądało i pozostawię to Waszej własnej już opinii. Ale na pewno warto posłuchać, co mają do powiedzenia, bo <laughs> wiadomo, wojskowi piloci mają do czynienia z niesamowitą technologią, więc jeżeli ich coś zdziwiło, to na pewno warto o tym posłuchać. No i warto też śledzić, co będą nam dalej donosić media i te raporty z Pentagonu. Myślę, że właśnie media są za mało tym zainteresowane. Więcej się mówi o tym, że ktoś się skichał w sałatkę albo że ktoś ubrał takie, a nie inne spodnie, a <laughs> zero jest tak naprawdę informacji na naszych social media o tym, że w Pentagonie było zebranie dotyczące UFO. Pierwszy raz od tylu lat. I do czegoś się przyznali, że coś się dzieje. No ale wiadomo, social media są jakie są, dlatego najlepiej to szukać samemu, więc polecam Wam śledzenie tego tematu. A więcej o tym całym wydarzeniu w Roswell to na pewno sama się też dowiem po tej wycieczce do muzeum, chociaż nie za wiele się spodziewam po tym muzeum, bo przeczytałam, że to jest super rozrywka dla dzieci, więc mam nadzieję, że to nie będą po prostu światełka i różne dźwięki i tam takie kukiełki, tylko mam nadzieję, że to będzie naprawdę muzeum z dużą ilością informacji, że wyjdę zadowolona. No zobaczymy. Tak czy siak, nawet jeżeli muzeum mnie rozczaruje, to fajnie tutaj być, poczytać o tej historii, na pewno sobie jakąś książkę na ten temat kupimy i na pewno jakieś filmy zaczniemy na ten temat więcej oglądać. No i tak jak mówię, wszystko się tak złożyło jakoś super w czasie, więc temat jest na pewno interesujący. Okej, to ja w takim razie zabieram kamerę i ruszamy do Muzeum UFO w Roswell w Nowym Meksyku. Idziemy.
Hello? Hello? What is it? What's the
Oh yeah. Co my tu mamy? Co za dzieło? A tu jest cała ściana z historiami różnych ludzi. I pierwszy tutaj właśnie mamy generał Arthur Exon. I właśnie jest powiedziane, że najpierw jak był ten rozbity tutaj, znaleźli części tego rozbitego statku, to myśleli, że to jest pochodzenia z Rosji, jakiś szpiegowski, ale później uznali, że to było spoza ziemi. Tutaj historia sierżant Homer Rowlett Jr., który był w wojsku, tak szybko Wam <laughs> czytam na bieżąco, i wyjawił przed swoją śmiercią swoim dzieciom, że widział szczątki statku i zobaczył trzy małe osoby, miały wielkie głowy i jeden był jeszcze żywy. A tu jest kolejna historia strażaka Dan Dwyer i jego załogi, którzy przybyli na miejsce tego rozbicia tego statku jeszcze przed wojskiem i zobaczyli, że jest jakaś postać, która przetrwała i wojsko kazało im milczeć na ten temat. Zagroziło im, że muszą milczeć. A tu kolejna historia. Inez Wilcox była żoną szeryfa, powiedziała swoim wnukom, że po tym incydencie, kiedy się rozbił ten statek, jej mąż widział właśnie też jakąś postać, która szła przez północ miasta i przetrwała to rozbicie tego statku i podobno wojsko również groziło jej i jej mężowi, żeby nie mówili o tym. On był również jednym ze znanych deweloperów rakiety. Tu mam informację Apollo Saturn 5 Rocket, rakieta, która została wysłana na Księżyc. I tutaj się wypowiada właśnie o tym, co się stało w Roswell, bo badał to. Powiedział, że ten statek nie Był wykonany z metalu, który nie jest znany na ziemi. Bardzo cienki, w kolorze aluminium i bardzo lekkie i niezwykle wytrzymały, a w środku praktycznie nie było żadnego sprzętu. Tu historia kolejnej kobiety, Sue Farnsworth, która pracowała niedaleko tego całego wydarzenia w tym 47 i też mówi tu o tym, że wojsko groziło jej i jej rodzinie, że mają o niczym nie mówić, inaczej stracą swoje życie. A tu jakieś aktówki. A posegregowane datami. O, ale tego jest dużo. Przedstawiam Wam moich nowych przyjaciół, których tu poznałam. To jest Abbott. Abbott jest bardzo towarzyski, ma świetne poczucie humoru. A tu jest Costello. Costello jest trochę bardziej nieśmiały, ale naprawdę super się z nim spędza czas. Little, huh? Yeah, they said that they had like the 3 feet tall, I think. What's happening? <laughs> Chyba odlatują. Idę się pożegnać. <laughs> O Jezu, ten chłopak mi wchodzi ciągle w kamerę. O Jezu. Już?
A tu mamy gablotę z historiami ludzi, którzy twierdzą, że zostali porwani przez kosmitów. Jesteśmy w meksykańskiej restauracji i zobaczmy, co mają w Nowym Meksyku w meksykańskiej restauracji. Mamy dzisiaj znowu ucztę meksykańską, znowu fajitas, bo najbardziej lubimy, i mamy quesadillas z pieczarkami czy grzybami jakimiś. Jesteśmy w naszym hotelu w Roswell. Pokażę Wam szybko pokój. Tu łazienka, łóżko. I pani w recepcji powiedziała, że mamy specjalny pokój ze względu na to, że jesteśmy na podróży poślubnej i mamy z balkonem. <laughs> Spójrzcie na to. Jaki mamy widok z balkonu. <laughs> Co prawda tutaj po boku widać tam Applebee's, ale balkon jest. Jest i tak za gorąco, żeby w ogóle na balkonie siedzieć. Ale no miło. Chciała dobrze. Włączam telewizor i pierwszy film, na jaki się natknęłam, to Faceci w czerni, czyli wszystko w klimatach kosmitów. <laughs> Po drodze nie ma praktycznie nic. Mamy do Santa Fe chyba 3 czy 4 godziny. How far it is? 3 or 4 hours?
3 hours.
3 hours. Ale jak już pewnie widzicie, zupełnie inne ciuchy mamy na sobie. Ja nie mogłam w to dzisiaj uwierzyć. Wczoraj było około 37 stopni Celsjusza w dzień, a dzisiaj rano Brennan jak pakował auto, to do mnie mówi, a dzisiaj jest chłodno. No to chłodno, myślę sobie, no dobra, wezmę jakiś tam sweterek, a byłam w sukience. No i wyszłam i myślałam, że się po prostu rozlecę, było tak zimno. I teraz jest około 12 stopni Celsjusza tylko. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o Roswell i o kosmitów. A jeżeli chodzi o moje zdanie, to ja uważam, że jak najbardziej musi być jakieś życie poza Ziemią. Uważam też, że byłoby to niezwykle egoistyczne i wręcz aroganckie myśleć, że jesteśmy sami w tym wszechświecie. Tym bardziej, że nasza galaktyka jest tylko kroplą w morzu i rozmiar wszechświata jest dla nas nie do ogarnięcia. Myślę, że na pewno musi coś innego istnieć i pewnie prędzej czy później się więcej dowiemy, jak nasza technologia pójdzie w przód. Dla mnie to jest bardzo ciekawy temat, zawsze mnie kosmos bardzo, bardzo ciekawił.
No ale wiadomo, każdy ma prawo do swojego zdania. Niektórzy wierzą, że jesteśmy sami, że absolutnie nie ma nic poza ziemią. Dajcie mi znać, co wy na ten temat myślicie. Jestem ciekawa waszych opinii. A póki co to się z wami żegnam. My tutaj będziemy teraz sobie przez tą pustynię jechać parę godzinek i następny filmik widzę się z wami z Santa Fe. Pa, pa!
I've been dying to start my living. I work jobs, but it's way too boring. And I can't get by with no money. No 9 to 5, that's not my thinking. I'd